Cześć, z tej strony Mariusz Bernacki i dzisiaj Wam opowiem trochę o A C X-ie, czyli o sprzedaży audiobooków za pośrednictwem A C X-a. Zapraszam. Tak jak może wiecie lub też nie, sprzedaję nie tylko książki, nie tylko zeszyty, ale także audiobooki za pośrednictwem właśnie A C X-a. A C X jest to serwis, który jest utworzony właśnie dzięki Amazonowi. Amazon utworzył ten, ten serwis, aby móc tutaj dodawać, yy, kreować, publikować audiobooki. Jest to dość prosty, dość prosty proces i oczywiście darmowy. Rejestracja jest w pełni darmowa, nie trzeba za nic płacić, nie trzeba płacić za wystawianie ani jakiekolwiek rzeczy. Jedynie, jedynym kosztem jest narracja, bo, bo trzeba zlecić narrację wcześniej powstałego e-booka czy też książki. Jednym z takich najważniejszych detali jest ograniczenie, że nie każdy może zarabiać na audiobookach. I to jest taki na razie minus A C X-a. Prawdopodobnie się to zmieni z czasem, ale jak na razie na ten moment jedynie mogą zarabiać osoby, które mieszkają w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, w Kanadzie czy też w Irlandii. Oczywiście my jako Polacy możemy to obejść w sposób taki, że możemy po prostu utworzyć firmę w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii na przykład, czy też w innych pozostałych tych krajach dostępnych. Wtedy możemy pełnoprawnie publikować audiobooki na, na tej platformie. Jeśli na przykład mieszkasz w Wielkiej Brytanii, czy też pracujesz w Wielkiej Brytanii, w Stanach, gdziekolwiek, to możesz śmiało rejestrować się i dodawać audiobooki bez żadnego problemu. I o co chodzi dokładnie tutaj z K D P? Ponieważ gdy dodajesz na K D P książkę, jest to na przykład pozycja non-fiction, czyli jakiś poradnik, to po dodaniu tego już jest, jeśli masz e-booka gotowego, to możesz z tego e-booka właśnie stworzyć pozycję na A C X, ponieważ no, jest to niezbędne, aby mieć e-booka i aby dodać to jako audiobook, to musi być na początku po prostu e-book na, e-book na Amazonie. I proces jest bardzo prosty, ponieważ wystarczy dodać ten manuskrypt, znaleźć tutaj na A C X-ie osobę, która przeprowadzi narrację tego, tego audiobooka, zapłacić jej i wysłać zgłoszenie do A C X tego audiobooka. A C X sprawdza wtedy wszystkie dane niezbędne, oczywiście czy, czy wszystko jest poprawnie i jeśli akceptuje, jeśli wszystko jest ok, to akceptuje całego audiobooka i wystawia go na sprzedaż. A C X wystawia wszystkie audiobooki na serwisie Amazona.
I teraz właśnie Ci pokażę, jak to wygląda tutaj. Tak jak tu masz pozycję Teach Like a Pirate. Jest ona dostępna w wersji Kindle, audiobook, hardcover, paperback i też są jak coś inni sprzedawcy. I co nas interesuje, to właśnie ta pozycja audiobook, dzięki której tutaj na Amazonie klient widzi, potencjalny klient widzi, że jest to za darmo, ponieważ przy pierwszej rejestracji można dostać dwa audiobooki za darmo i dwa audiobooki oryginalne z Audible za darmo. Później płaci po trzydziestu dniach te piętnaście dolarów, aczkolwiek coraz więcej osób z tego korzysta. I dzięki czemu, jeśli mamy pozycję audiobooka, zwiększamy nasze szanse na sprzedaż książki czy czegokolwiek, ponieważ klient ma wybór, czy też chce wer-, wersję elektroniczną do czytania, książkę, wersję papierową, hardcover, to też można dodać ha-, wersję hardcover z, za pośrednictwem innego serwisu, ponieważ nie, nie można dodawać hardcovera na Amazonie bezpośrednio na K D P. I audiobook ostatecznie, więc dużo osób woli na przykład w samochodzie posłuchać sobie danej książki i wybiera opcję audiobooka. Drugim serwisem, który udostępnia audiobooki poprzez A C X, jest Audible, czyli właśnie główny serwis, yy, audiobooków. I tutaj wiele osób po prostu, jeśli się rejestruje i opłaca abonament, dostaje kredyty tutaj i za pośrednictwem tych kredytów, prawdopodobnie przy najniższym abonamencie, właśnie tym piętnastodolarowym, dostaje się jednego, jeden kredyt i za ten jeden kredyt można wybrać jedną pozycję z, ze wszystkich tych audiobooków. Dlatego też istotne jest, aby pisać czy też zlecać długie e-booki, żeby później był to długi audiobook, ponieważ też dostajemy dużo więcej, yy, revenue, czyli dostajemy dużo więcej pieniędzy za to i klienci są bardziej tacy przychylni, aby wybrać pozycję, która jest dłuższa po prostu, bo no, jeśli masz jeden kredyt do wykorzystania na miesiąc, to wolisz go wykorzystać na książkę, która będzie na przykład trwała na audiobooka, który będzie trwał cztery pięć godzin, niż na takiego, który trwa, nie wiem, czterdzieści minut, godzinę. Oczywiście jeśli jest fajny, to też na pewno ktoś to wybierze, ale jednak na pewno dużo częściej będzie wybierany dłuższa pozycja. I ostatni serwis, y, poprzez który możemy sobie kupić właśnie, y, audiobooka, jest to iTunes, czyli, y, aplikacja na, na Maca, na iPada, na iPhone'a i na wszystkie urządzenia związane z Apple. I tu też mają przeogromną bazę danych właśnie tych audiobooków i dzięki właśnie temu, tej aplikacji na iPhone'a, czy też na inne te urządzenia Apple, można po prostu kupić sobie i pobrać tego audiobooka i go słuchać. I teraz Ci pokażę, bo tak jak tutaj widzisz, na przykład ja sprzedałem od samego początku audiobooków, już nie pamiętam, czy to był marzec, czy to był koniec lutego, hmm, chyba koniec lutego, chyba, chyba luty. Sprzedałem siedemset dwadzieścia jeden sztuk łącznie audiobooków. I teraz Ci pokażę mój yy, ostatni przelew, czyli za miesiąc wstecz, za sierpień bodajże, nie za sierpień, za lipiec. Za lipiec. I tak wygląda yy, mój przychód z audiobooków, czyli czterysta trzydzieści dolarów zarobiłem za miesiąc, lipiec. Czyli to jest około tysiąc sześćset coś złotych. Więc tak wygląda ten przychód i moim zdaniem jest to fajnie, bo z miesiąca na miesiąc coraz więcej. Teraz fajnie ostatni miesiąc podbiłem, bo dodałem pozycję, która ma przeszło cztery godziny, dlatego to bardzo podbiło moje przychody. I myślę, że w następnym miesiącu będzie równie podobnie lub nawet więcej. Podejrzewam, że może nawet więcej. A tak czy tak to jest już fajna, fajna wypłata, ponieważ K D P dochodzi, no to już wychodzi przeszło, yy, różnie, przeszło dwa i pół tysiąca. Myślę, że z miesiąca na miesiąc będzie to jeszcze coraz więcej. I wracając tutaj na A C X, yy, chcę Ci jeszcze powiedzieć o, o kosztach utrzymania tych wszystkich audiobooków, więc to są żadne koszty, ponieważ nie musimy ich promować. A C X jeszcze nie ma nawet y, specjalnego narzędzia do promowania. Możesz oczywiście wszystko udostępniać na, na Facebooku, na Instagramie, próbować na YouTubie. No jest wiele sposobów, aby promować swoje audiobooki. Co jest fajne, jedyne narzędzie, jakie właśnie A C X umożliwia, są to kody, których dostajesz naprawdę dużo i możesz się nimi dzielić i na przykład osoby mogą je pobiera-, pobierać twoje audiobooki za darmo i wystawiać na przykład fajne recenzje tobie, jeśli pozycja jest dobra. Oczywiście możesz to podzielić się tymi kodami z rodziną, ze znajomymi, z listą mailingową i tak dalej, i tak dalej. Więc można zdobyć po prostu za darmo, y, tak jakby zakupy tych audiobooków, za co dostajesz jeszcze pieniądze i recenzje. I tak jak moim zdaniem A C X na razie jest oczywiście ograniczony, aczkolwiek no moim zdaniem będzie się rozwijał coraz bardziej i przebije Amazona pod tym względem, że no na razie jest tutaj dużo mniej pozycji niż na K D P i też można tak naprawdę dużo więcej zarobić na ten moment. Tylko kwestią jest właśnie ograniczenie, kto może zarabiać, a kto też nie. Możesz oczywiście ryzykować i zarejestrować się w Polsce po prostu, aczkolwiek no ja nie daję sobie ręki uciąć, że to zadziała i że dostaniesz wypłatę, ponieważ no tak jak jest tutaj napisane w regulaminie, tylko te kraje mają możliwość zarobku i po prostu no nie wiem, czy rejestrując się jako mieszkaniec na tym serwisie, czy, czy otrzymasz płatność. Wiem, że na sto procent miesz-, mieszkańcy Anglii, Stanów Zjednoczonych, Kanady, Irlandii mają stuprocentową pewność, że zarabiają na tym. Lub też jeśli masz właśnie firmę i po prostu jako firma zarabia, możesz być, mieszkać w Polsce, mieć mm, firmę w Anglii I ta firma może zarabiać na A C X-ie. Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o A C X-a. Jeśli chcesz się nauczyć, jak właśnie publikować na A C X-ie, jak publikować audiobooki, to zapraszam Cię do moich materiałów na mojej stronie, do mojego darmowego e-booka lub też właśnie do mojego kursu, który właśnie teraz został przeceniony na o trz-, minus trzydzieści procent ze względu na koniec wakacji, ze względu na rozpoczęcie roku szkolnego, tak aby móc po prostu sobie na przykład dorobić weekendami czy też wieczorami i stworzyć troszkę tych audiobooków, y, książek, zeszytów w wersji papierowych. Myślę, że to jest taka fajna teraz opcja na, na, na zarobek i trwa ona do piętnastego września. Oczywiście tak mówię o tej promocji. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku i jeśli podobają Ci się moje materiały, to proszę Cię o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowania mojego kanału i zostawienia jakiegoś komentarza. Dziękuję Ci bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć!